Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu TravelCast. Tym razem miało być na Zoomie H jeden nagrane, który został zakupiony, ale tak długo do mnie idzie, że póki co postanowiłem nie przeciągać i nagrać odcinek dalej na iPhone'ie z mini mikrofonikiem, który i tak świetnie nagrywa. Zatem w poprzednim odcinku w poprzednim odcinku y, zwiedzaliśmy Karnak i ogólnie Luxor cały. Walczyliśmy z naganiaczami y, i z panem Jackiem, który nam proponował różne dziwne wycieczki. No i zaproponował nam pan, pan Jack wycieczkę do Doliny Królów, do Doliny Królowych i do świątyni Hatszepsut za osiemdziesiąt pięć funtów, na co przystaliśmy. I rano o ósmej pojawiliśmy się na dole, na dole, w holu naszego hotelu, gdzie nas przewodnik odebrał razem z Anglikami, którzy, jak wspominałem w poprzednim odcinku, płacili sto dwadzieścia pięć funtów, bo się nie umieli targować. No ale nie byłem taka żmija i powiedziałem, że my płaciliśmy sto, także że się trochę umiemy targować. Ale to chyba też mówiłem w poprzednim odcinku. W każdym razie, odnośnie wycieczki. Pojechaliśmy sobie klimatyzowanym busikiem na dziesięć czy dwanaście, może piętnaście osób. Było nas tylko czwórka i przewodnik i kierowca. I żeby się dostać na drugą stronę Nilu, bo cały ten kompleks jest po drugiej stronie Nilu, na zachodnim brzegu. Egipcjanie, starożytni Egipcjanie mieli taką, faraonowie mieli taką ideę, że mieszkali na wschodzie, na wschodnim brzegu, a na zachodnim brzegu mieli grobowce, ogólnie rzeczy związane ze śmiercią, ponieważ na wschodzie słońce wschodziło, gdzie rodziło się życie, a na zachodzie słońce zachodziło, więc tam zachód kojarzył się ze śmiercią, więc tam też były budowane grobowce i świątynie związane z, ze śmiercią. To też y, musieliśmy się przeprawić na drugą stronę Nilu, bo Luxor leży po wschodnim, na wschodnim brzegu, troszeczkę bardziej na południe od Luxoru, i tam też pojechaliśmy z naszym przewodnikiem. W tym czasie przewodnik opowiadał różne żarty, mówił dobrze po angielsku, ponieważ pracował nawet w hotelu, w jakimś, w jakimś hotelu w Londynie. Anglicy się nawet ucieszyli, nawet wiedzieli, gdzie to jest, więc chyba nie kłamał. Jednak fajnie seplenił, naprawdę miał e, taką mocną wadę wymowy i jego seplenienie po angielsku mi spra- <laughs> sprawiało dużą frajdę.
Opowiadał różne ciekawe kawały o, o tym, jak poznać Polaka, jak poznać Anglika. O Polaka można poznać o tym, po, po tym w Egipcie, że y, ciągle je i, i trzyma siatkę w ręce. Zwaną też tytką w innych regionach Polski, jeszcze innych zrywka i takie tam podobne. Także musi mieć coś w ręce. No ja bym powiedział jeszcze, że po, po butach Pumy i po wąsiku, no ale on chyba tego nie wiedział. Anglika można poznać po tym, że pije piwo. Jest trochę, jest lekko wstawiony, bo cały czas pije piwo i ma wielki brzuch. Niemca po tym, że jest stary i jest brzydki razem z brzydką Niemką. Jeszcze, jeszcze kilka różnych nacji opowiadał, ale w tej chwili nie przypominam sobie. Wracając do wycieczki. Dotarliśmy, dotarliśmy na drugi brzeg. Tam przejechaliśmy przez kilka różnych, przez jakąś taką miejscowość dziwną, która jest na zachodzie i w ogóle paskudna, paskudna, naprawdę. Byłem, byłem, byłem troszeczkę zaszokowany, że takie miejscowości w ogóle są. Jeszcze opowiadał o tym, że był taki kanał irygacyjny od, Egipt- od Nilu, do którego wrzucają martwe zwierzęta. Naprawdę masakra. Śmierdzące to takie i w związku z tym dużo chorób jest. Podejrzewam, że dur brzuszny, jakieś meduzy, ameby i inne dziwne. O tak, ameby na pewno są. Można na, na, nabawić się y, ameby żołądkowej bodajże to się nazywa, czy jakoś tak. Y, jadąc do, w stronę Doliny Królów dojeżdża się do dwóch pomników pomników Amamona bodajże. Tam jest krótka, krótki postój na sesję zdjęciową dwóch pomników. I jeden z tych pomników został zniszczony i Rzymianie próbowali go odbudować. To też jest taki troszeczkę z bloków kwadratowych, a nie ociosanych. Także Rzymianie nawet nie mieli pojęcia, jak wyciosać porządny, porządną rzeźbę w porównaniu do tego, jak robili to fantastycznie Egipcjanie, ci starożytni, też nowożytni. No i pierwszym punktem naszej wyprawy był, była Dolina Królowych. Dolina Królowych, w której jest mało do zwiedzania. Wstęp kosztował dwadzieścia funtów dla studentów, dla niestudentów dwa razy więcej. To już taka tradycja, że studenci mają połowę taniej. dwadzieścia funtów na połowę, czyli dziesięć złotych. No i <laughs> jest to warte tylko tyle, więcej nie. Ponieważ ogląda się tam jedynie grobowiec królowej Titi i grobowiec syna jej o imieniu tak długim, że niestety no, nie przytoczę go tutaj, bo nawet nie mam pojęcia, od jakiej litery się zaczynał, taki był długi. Ale jej syn zmarł jeszcze jako płód, miał tylko sześciomiesięczny, sześciomiesięczny, no i jest tam ta mumia jego, ten raczej szkielecik taki w takiej gablocie przeszklonej pokazany i można go oglądać.
Grobowiec fajnie, na, na, to był w ogóle pierwszy grobowiec, jaki widzieliśmy, więc był fajny dla nas, to zrozumiałe. W grobowcu nie wolno robić zdjęć, yy, także <laughs> można tylko oglądać i potem opowiadać znajomym, jak to było. Ale jak to jest takie stare porzekadło, świat nie znosi próżności, czy coś w ten deseń. Yy, dlatego yy, tak się zdarzyło, że skoro nie wolno robić zdjęć, to chyba można kręcić filmy, co nie? No bo rozumiem, że to chodzi o to, żeby nie robić zdjęć. Yy, Większość aparatów yy, ludzie nie umieją obsługiwać, w wyniku czego najprawdopodobniej yy, będą robić to z lampą błyskową, więc błysk flesza razy milion w ciągu roku może spowodować to, że farba, która ma pięć tysięcy lat na ścianach grobowca, zacznie jakoś tam źle się przechowywać, jakieś problemy z nią będą, gdzie trzeba ją konserwować. No to rozumiem, no ale dlaczego filmów nie wolno kręcić? Przecież nie ma wtedy żadnego sztucznego oświetlenia, a mimo to kręci się nawet, nawet względnie dobra jakość. To też yy, miałem taką małą kamerkę wielkości telefonu. Jak ktoś wie, jak wygląda iPhone, to takiej samej wielkości miałem kamerkę H D, która kręci naprawdę przyzwoite filmy. No i tak się składa, że wchodziła do tej samej kieszeni co telefon. Więc wyciągałem ją z tej kieszeni, tak na cicha, cichaczem, tak lekko, tylko żeby, tylko żeby wy, wyglądał e, obiektyw. No i włączałem. No i nagrywałem wszystko to tak z pozycji biodra. Tą całą ładną, ładne malowidła na ścianach, te całe historie. Od początku, że jak się wchodzi, y, to w każdym grobowcu jest jakiś Egipcjanin, taki dziad, który próbuje wcisnąć na przykład za jednego funta kartonik taki o wymiarach dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia, żebyś się mógł wachlować, jak ci jest gorąco, bo tam jest generalnie podwyższona temperatura w tych piaskach i kamieniach. Tylko, ale to tylko w ten. I potem to jest do zwrotu oczywiście, no ale funt już do zwrotu nie jest. No i ten dziad oprócz tego, że dodatkowo dorabia, to jeszcze tam pracuje jako taki bodyguard i pilnuje, żeby nie robić zdjęć i od razu no photo, no photo. Ja na wstępie wszedłem do tego grobowca Titi i dostałem es em es-a. Już był przerażony, musiałem mu pokazywać, że es em es-a dostałem i tak dalej, no i uwierzył, że nie kręcę żadnych filmów. No i wtedy właśnie mi przyszła do głowy ta myśl, że można z biodra kręcić te filmy, a jakby mnie złapał przypadkiem, że kręcę, bo jeden strażnik tak właśnie zrobił w, Do- w Dolinie Królów, to po prostu chowam to do kieszeni, a jak on mówi, żebym wyciągnął, to wyciągam telefon z tej samej kieszeni, bo mam dwie rzeczy w jednej. Na to nie wpadli, że można mieć dwie rzeczy w jednej kieszeni. No i skubaniec zna normalnie chyba wszystkie marki telefonów na świecie, ponieważ jak mu pokazałem iPhone'a, to od razu nacisnął, mimo że po polsku, odblokował, wszedł w ikonkę zdjęcia. A, nie robiłem zdjęć. No mi oddał. Nawet chwilę z nim pogadałem później. Mówi, że tak, tak, wszystkie, wszystkie umiem obsługiwać, bo tutaj ludzie robią zdjęcia, no. No ale nie wpadł na to, że można mieć dwie rzeczy w jednej kieszeni.
Tak więc tutaj pod podcastem mam nadzieję, że uda mi się zmontować filmik z tych wszystkich, wszystkich grobowców, w których byliśmy i filmowaliśmy. A co? Niech ludzie widzą. Ja jeszcze taka jest, właśnie rozmawiałem na ten temat ze swoim tatą. Dlaczego nie wolno też filmować, jak nie, nie wolno robić zdjęć? No i wyszło nam, że czy to Discovery, czy National Geographic, jak ma pozwolenie na kręcenie, to płacą ciężką kasę za to. A Egipcjanie nie wpadli na to, że na przykład można by pobrać dodatkową opłatę za to, że można kręcić, albo za to, że można robić zdjęcia i kosztowałoby to ileś tam pewnie set funtów, bo oni już innej waluty chyba nie znają, jeśli chodzi o tych naciąganie, naciąganie turystów. I to byłoby no ciekawe. W ogóle mało jest też filmów na YouTubie z samych grobowców. Naprawdę ciężko jest znaleźć coś. Po tym jak wróciłem, właśnie zacząłem oglądać te filmy. Tylko parę, parę takich przyzwoitych filmów znalazłem, pokazujących grobowce w środku amatorskich. Czyli albo ktoś dostał właśnie łapówę, albo jakiś tam <clears throat> ten strażnik był tępy. No i tyle, jeśli chodzi o y, możliwość nagrywania, y, nagrywania w grobowcach. Przewodnik jeszcze zaproponował nam zaproponował nam wejście do grobowca Nefretiti, czyli w sumie najsłynniejszej kobiety faraon. No niestety nie mieliśmy przy sobie tej gotówki, czyli czterdziestu tysięcy funtów, żeby wejść. Tam nawet grupę dziesięcioosobową by wpuścili, ponieważ no, nie mieliśmy, to zrezygnowaliśmy. Anglicy też nie mieli, nawet nie chcieli nam postawić. To też yy, nie widzieliśmy. W ogóle taka idea jest yy, w tej Dolinie Królów i Królowych, że yy, otwarte są grobowce tylko przez pół roku, a potem są zamykane i są otwierane inne, po to, żeby grobowiec mógł przez kilka miesięcy, a nawet już lat yy, odpoczywać. Jest tylko eksploatowany przez pół roku, a potem jest zamykany. W trosce o te wszystkie malowidła, które są na ścianach, myślę, że to świetny pomysł jest. Naprawdę dbają trochę o to. Już nie wspomnę o tym, co się teraz dzieje w Egipcie, jak wpadli do Muzeum Egipskiego i splądrowali trochę gablot. Naprawdę kretyństwo, kretyństwo wielkie. No ale wróćmy do Doliny Królów. Zatem jesteśmy na zachodnim brzegu i jedziemy do świątyni Hatszepsut. Tutaj nasz przewodnik takim żarcikiem sepleniącym zabłysnął. Jakby ktoś nie mógł zapamiętać Hatszepsut, to wystarczy sobie powiedzieć hot chicken soup. I hot chicken soup Hatszepsut. To praktycznie jest to samo i wtedy jest łatwiej zapamiętać. Także hot chicken soup. Taki żarcik. Jeszcze w jego wersji sepleniącej to brzmiało prawie tak samo. Wstęp kosztował piętnaście funtów.
Dla studentów można tyle zapłacić. Nawet można zapłacić dwadzieścia, bo naprawdę yy, świątynia jest w dobrym stanie, w sześćdziesięciu procentach jest odbudowana. Dużo jest malowideł. Naprawdę yy, ciekawe, ciekawe rzeczy. Nawet przewodnik w końcu się wykazał, zaczął opowiadać, tłumaczyć te hieroglify. Nie wiem, czy mówi prawdę, czy nie, ale składało się to, trzymało się to kupy. Tutaj taka też ciekawostka, pokazywał nam, w którym miejscu dokonał się zamach, który był właśnie na turystów. Większość tych turystów, którzy zginęło wtedy w latach dziewięćdziesiątych był ten zamach. dwadzieścia czy czterdzieści osób zginęło, to byli Japończycy. Właśnie jacyś terroryści, ekstremiści próbowali przejąć kontrolę nad Egiptem, żeby było państwo to bardziej muzułmańskie, takie radykalne, jak Irak czy Iran próbuje też być. No nie udało im się wtedy. Prezydent Mubarak ostro zacisnął pętlę wokół tych terrorystów i wygonił ich do Sudanu, bo dobrze wiedział, że jeżeli będą atakować obiekty turystyczne, to Egipt po prostu upadnie, bo nie będzie miał zysków z niczego poza tam trochę ropy, niby tam się martwią, z tranzytu przez kanał Sueski, ale tak naprawdę największą, największą linią dochodową to turyści są w tym momencie. To tylko teraz przez dwa tygodnie troszeczkę obroty turystyczne podejrzewam, że spadły praktycznie do zera. Chociaż polskie biura podróży wysyłają tych Polaków na te saksy, leżą na tych plażach, a głupi rząd wysyła yy, samoloty po tych turystów, których przed chwilą właśnie wylecieli. No po prostu paranoja, bo rząd nie może zakazać wysyłania. No w ogóle... A wystarczy, żeby się dogadał tam na miejscu, że nie, nie przyjmie samolotu z Polski, to też by wrócili, już by byłoby taniej, a nie z naszych podatków zabierają, ludziom, ludziom fundują wycieczkę w tom i z powrotem. No, masakra. Wracając do świątyni Hatszepsut. W świątyni Hatszepsut dalej jest, dalej są prowadzone wykopaliska. Wykopaliska są prowadzone przez Polaków. Jest polska misja archeologiczna tam. Niestety nie mam pojęcia, kto ją prowadzi, ale miło, że Polacy dbają dalej o, o to, żeby odkrywać nowe rzeczy w staro, starożytnego Egiptu, które nadal skrywają piaski i kamienie. Tutaj jeszcze powiem, że wstęp do świątyni kosztuje piętnaście, ale to nie jedyna opłata, bo opłata za wstęp jest tak daleko od samej świątyni, jakieś pięćset sześćset metrów, a może nawet więcej, może jest kilometr, że warto wykupić bilecik na takiego jakby melaksa, który kosztuje, bodajżewam, podejrzewam, że funta, bo nie pamiętam dobrze, chyba funta w, w jedną stronę. Wtedy nie trzeba spacerować po asfalcie, bo naprawdę kawał, kawał się idzie do tej świątyni.
O- ogólnie przewodnik, przewodnik fajnie to wszystko organizuje, ponieważ zbiera legitymacje studenckie, jak ktoś ma. Dodatkowo zbiera całościową kasę za, na, za wstępy, jakie są potrzebne. Ma wszystko dobrze wyliczone. I za ciebie kupuje bilety, czyli kupuje bez kolejki, od ręki, wchodzisz też bez kolejki. To jest no, pomysłowe dosyć. Tak, warto taką wycieczkę w związku z tym wykupić. Jednak znając przebiegłość Egipcjan, musiałem nacisnąć troszeczkę na pana przewodnika, ponieważ jak za pierwszym razem poprosiłem o bilety, to mnie zbył. Za drugim razem powiedziałem, że musi mi je dać teraz, bo zbieram, tak. W ogóle zbieram bilety, tak w ogóle i w związku z tym mam też wszystkie te bilety, dlatego jeszcze pamiętam ceny. No i wtedy pan e, przewodnik wyskoczył z tych biletów. Tak profilaktycznie go poprosiłem o to, bo miałem wrażenie, że mnie oszuka. No jest to możliwe. Tutaj pięć funtów zarobi, tutaj na jednym bilecie, tu na drugim pięć. I mu zbiera mu się jeszcze jedna dniówka, tak przy okazji. No a tak to... Yy, a tak to byłem pewien, że nie oszukuje. No i nie oszukiwał faktycznie, był dość uczciwy. Jak na Egipcjanina. No i trzeci punkt programu, czyli yy, wyprawa do Doliny Królów. Wszystko to jest oddalone od siebie o jakieś cztery pięć kilometrów, także na nogach jest to ciężko zrobić, chociaż da się to zrobić na nogach, ponieważ ze świątyni Hatszepsut da się przejść przez grań, która jest za świątynią, do Doliny Królów. Jednak podobno jest teraz ta droga zamknięta i dosyć mocno pilnują ją żołnierze, bo jakaś turystka się wybrała, no i padła. I już nie wstała. Nie wiem, czy to był zawał, czy brakło jej wody, a przecież to taka półgodzinna wycieczka tylko na górę i z powrotem. Na górę przechodzi się przez grań i schodzi się do Doliny Królów i do tego jeszcze za darmo się wchodzi. Och, taki myk. Znaczy, no na pewno by cię zauważyli, bo to z daleka widać, jak się okazuje. No, ale nie w tym rzecz. Bilet się kupuje na, do Doliny Królów i znowu się jedzie melaksem, ale tu chyba jest w cenie, albo kosztuje, nie, tu kosztuje dwa funty, bo też się kawał jeździ, jedzie się do tej, ten taki, taki myk zrobili, kurde, znowu Egipcjanie. Jakby nie mogli zrobić parkingu przed e, samym początkiem, gdzie są wszystkie grobowce, tylko musieli zrobić go tak daleko, że trzeba jeszcze turystów dowieść, albo sobie iść na nogach i dybaj kolejne pół godziny. No, nic to. Wstęp do, do kompleksu, gdzie